Hani, lubisz się całować?
To bardzo.
Naprawdę?
Uwielbiam.
Serio?
Całować?
No.
Uwielbiam się całować.
Okej. Dla każdego pocałunek jest czymś innym. Dla mnie to jest bardzo ważna rzecz. Bardzo taka intymna i bliska. Nie całuję się z każdym absolutnie.
So come kiss me goodbye, baby, before you escape me. Come kiss me goodbye, but we barely even said hello. And if you gotta go, go, go. And if you gotta go, then go. Then go. Come kiss me goodbye, but we barely even said hello. We barely even said hello.
Czemu miałaś otwarte oczy?
Nie wiem, to jest dla mnie nowa sytuacja. Bardzo dobrze się całuję, liczę na kolejne pocałunki i no podoba mi się cały czas, znaczy cały czas, coraz bardziej każdego dnia.
Bardzo miękkie, przyjemne usta. Czy to była Kasia?
Bo jak nie zgadnę, to mam przerypane. Amira.
Tak jest.
Skąd wiedziałeś?
Jesteśmy umówieni.
To jeszcze jednego buziaczka poproszę. Tylko.
Chodź się gorzko pocałujemy dla show.
Nie, no to jest niemożliwe. Uczeń przerósł mistrza. Po to tutaj jesteśmy. Nie wszyscy będą szczęśliwi i zadowoleni. Obserwuję pilnie mojego ucznia. Gorzko, gorzko, gorzko.